Czy biblijne opisy ogromnych rozmiarów drzew są prawdziwe? Czy możliwe jest, by na ziemi rosły drzewa osiągające kilometr wysokości? A jeśli tak, to czy obecnie można znaleźć dowody potwierdzające tą teorię? Zapraszam do obejrzenia kolejnego starcia Biblii z nauką. W Biblii dwukrotnie możemy się spotkać z opisem gigantycznych drzew. Pierwszy opis drzewa ogromnych rozmiarów można znaleźć w księdze Daniela. Król Nabuchodonozor opowiedział Danielowi, zwanemu Belteszassarem, swój sen i poprosił go o wytłumaczenie. Patrzałem, a oto drzewo w środku ziemi, a jego wysokość ogromna. Drzewo wzrastało potężnie, wysokością swą nieba sięgało, widać je było aż po krańce ziemi. Drugi z opisów gigantycznego drzewa znaleźć można w księdze Ezechiela, do którego Bóg skierował następujące słowo. Oto Aszszur, jak cedr na Libanie o pięknych konarach i cień rzucających gałęziach, wysoko wyrosły i między chmurami był jego wierzchołek. Na jego gałęziach uwiły sobie gniazda wszystkie ptaki powietrzne, a pod jego gałęziami mnożyły się wszelkie zwierzęta polne. W jego zaś cieniu mieszkały liczne narody. W obu opisach wyraźnie zaznaczono, iż drzewa te wysokością sięgały nieba, zaś ich korona była tak rozległa, iż mieszkały pod nią wszelkie zwierzęta polne, a także liczne narody. Dalsza część obu opisów wskazuje również na to, iż w obu przypadkach drzewa te zostały wycięte. Wołał on głośno i tak mówił: wyrąbcie drzewo i obetnijcie gałęzie, otrząśnijcie liście i odrzućcie owoce. Zwierzęta niech uciekają spod niego, a ptaki z jego gałęzi. Lecz pień jego korzeni pozostawcie w ziemi, i to w okowach z żelaza i brązu, wśród polnej zieleni. Odepchnąłem go, a cudzoziemcy, ci najgroźniejsi spośród narodów, wycięli go i porzucili. Na góry i na wszystkie doliny spadły jego gałęzie, a jego konary połamane utonęły we wszystkich czeluściach ziemi, a spod jego cienia usunęły się wszystkie narody ziemi i opuściły go. Na jego szczątkach mieszkają ptaki powietrzne, pomiędzy jego gałęziami są polne zwierzęta, aby już żadne drzewo stojące nad wodami nie rosło więcej w górę, nie wznosiło swego wierzchołka aż ku chmurom i aby nic, co bierze siłę swą z wody, nie ufało własnej wielkości. W opisie tym wymieniony został czynnik, który pozwolił drzewu urosnąć do tak ekstremalnych rozmiarów. Czynnikiem tym była woda. Wody dodały mu wzrostu. Otchłań go wywyższyła, sprawiając, że ich strumienie płynęły dokoła miejsca, gdzie był zasadzony.
i swoje potoki kierowały do wszystkich drzew polnych. Dlatego wielkością swoją prześcignął wszystkie drzewa polne. Pomnożyły się jego konary, jego listowie rozrosło się dzięki obfitości wody podczas jego wzrastania. Warto zaznaczyć, iż nie tylko w Biblii pojawia się motyw gigantycznych drzew. W mitologii nordyckiej pojawia się Yggdrasil, drzewo światów, stojące na środku świata, zupełnie jak w śnie Nabuchodonozora. Wedy aryjskie zawierają szczegółowe opisy ogromnych, majestatycznych drzew. Czy więc zapisy Biblii dotyczące ogromnych drzew oraz podobne opisy znajdowane w innych kulturach stanowią dowód na to, iż faktycznie rosły one kiedyś na ziemi? Współcześnie największymi drzewami na świecie są sekwoje. Największym drzewem na świecie jest mamutowiec olbrzymi o nazwie Generał Sherman. Rośnie on w Parku Narodowym Sekwoi w Kalifornii. Drzewo to ma 1487 m3, 84 metry wysokości, 8 metrów średnicy pnia i waży 1200 ton. Z kolei najwyższym drzewem świata jest sekwoja wiecznozielona, znajdująca się na terenie Parku Narodowego Redwood w Kalifornii. Drzewo mierzy 115 metrów i 61 centymetrów. Z kolei najwyższe zarejestrowane w całej historii drzewo to ścięty w Australii w 1885 roku eukaliptus królewski, którego wysokość wynosiła 143 metry. Najstarszym drzewem na świecie i jednocześnie najstarszym organizmem na Ziemi jest drzewo Matuzalema. To wyjątkowa odmiana sosny powstała 5000 lat temu. Wielkość, wysokość oraz wiek tych drzew robią wrażenie, jednak w porównaniu z biblijnymi gigantycznymi drzewami wydają się być one małymi, jeśli przypomnimy sobie, iż drzewa te sięgały nieba. Wyjaśnienie fenomenu ogromnych drzew opisanych w Biblii może przebiegać w trójnasób. Po pierwsze, opisy tych drzew mogły stanowić po prostu wymysł wyobraźni osób je przedstawiających. Po drugie, ich opis jakoby sięgały nieba mógł dotyczyć tego, iż były one po prostu wysokie, nie zaś dosłownie sięgały nieba. Po trzecie, drzewa te faktycznie istniały. Jeśli przyjmiemy, iż drzewa te faktycznie istniały, to wówczas jest to zgodne z poglądami wielu ludzi, którzy twierdzą, iż Ziemia wyglądała dawniej zupełnie inaczej niż obecnie. Na Ziemię docierało mniej szkodliwego promieniowania, atmosfera była bogatsza w tlen, zaś ciśnienie było wyższe. Uważa się, iż atmosfera zawierała wówczas 32% tlenu, obecnie jest to 21%. Niemal na całej powierzchni planety dominował klimat subtropikalny o dużej wilgotności. Potwierdzeniem tego tropikalnego klimatu, który kiedyś panował na całej Ziemi, jest fakt, iż na północnym krańcu wyspy Vancouver w Kanadzie odkryto skamieniałe liści palmowe, pokryte purpurowymi skałami wulkanicznymi. Kolejnym potwierdzeniem tej teorii są wyspy nowosyberyjskie, na terenie których można znaleźć pozostałości lasów tropikalnych. Na wyspach Spitsbergen, położonych na północ od Norwegii, odnaleziono skamieniałe liście palmowe o długości 3 do 3,6 metra. Obecnie roślinność tropikalna nie występuje na tych obszarach, więc musiała ona występować tam w przeszłości. W warunkach tropikalnych intensywnie rozwijało się życie. Jeśli popatrzymy na ewolucję różnych gatunków zwierząt na Ziemi, to wówczas wyraźnie można zauważyć, iż im dalej sięgniemy w przeszłość, tym gatunki te były większe, masywniejsze, zaś z biegiem lat i wraz z ewolucją ulegały karłowaceniu. Podobnie wygląda sytuacja w przypadku roślin. Mszaki, które obecnie mają zaledwie 5 do 7 cm, w przeszłości osiągały wysokość 1 metra. Rośliny z wyglądu przypominające szparagi miały ponad 12 metrów wysokości. Trzciny obecnie osiągają wysokość 1,2 do 1,5 metra. Wówczas osiągały wysokość ponad 15 metrów. Paprotniki osiągające dziś wysokość przeciętnego krzewu w przeszłości dorastały do ponad 15 metrów. Jeśli powyższe rośliny osiągały w przeszłości rozmiary przekraczające mniej więcej dziesięciokrotnie rozmiary ich współczesnych potomków, to wówczas biblijne opisy olbrzymich drzew można uznać za wiarygodne. Na przykładzie najwyższej sekwoi na świecie, stosując dziesięciokrotny przelicznik, można uznać, iż drzewa biblijne mogły osiągać nawet 1,5 kilometra wysokości. Jednak zdaniem naukowców klimat ten panował na Ziemi wiele milionów lat temu, nie zaś w czasach biblijnych. Jedynym wytłumaczeniem tych rozbieżności mogłoby być potwierdzenie teorii wielkiego biblijnego potopu. Zgodnie z opisem potopu, Ziemia przed nim otoczona była warstwą wody, która wpływała na kształtowanie się klimatu tropikalnego na całej Ziemi. Poprzez blokowanie szkodliwego promieniowania, rozpraszanie promieni słonecznych na całej powierzchni Ziemi, wywoływanie efektu cieplarnianego sprzyjającego dłuższemu życiu organizmów oraz osiąganiu przez nich ogromnych rozmiarów. Gdybyśmy uznali biblijny opis potopu za prawdziwy, to potwierdzeniem tego byłaby długowieczność pierwszych ludzi oraz opisy gigantów znajdowane w Biblii. Odkrycia naukowe dotyczące gigantycznych rozmiarów skamieniałych roślin odnajdywanych na całym świecie w sposób pośredni pozwalają wysnuć wniosek, iż również gigantyczne drzewa rosły kiedyś na Ziemi. Jeśli tak, to czy istnieją jakieś pozostałości tych gigantów? Istnieje pewna teoria, która mogłaby dostarczyć dowodów istnienia ogromnych drzew w przeszłości. Są to niezwykłe formacje skalne, odnajdywane w różnych częściach świata, które swoim wyglądem przypominają pnie drzew. Ciężko jednak obecnie stwierdzić, czy kształt tych gór i skał jest wynikiem procesów naturalnych, czy też faktycznie są to skamieniałe pnie monstrualnych drzew porastających kiedyś naszą planetę. Jeśli te skały są pozostałością po ogromnych drzewach, to należałoby sobie zadać kolejne pytania.
Kto i za pomocą jakich urządzeń lub maszyn był w stanie ściąć tak wielkie drzewa, gdyż w większości przypadków tych skamieniałych pni skał widać ich równą powierzchnię. Być może pogodzeniem podejścia biblijnego oraz naukowego mogłaby być teoria przerwy, zgodnie z którą w zamierzchłej przeszłości, po stworzeniu przez Boga świata, na Ziemi istniała cywilizacja. Zwolennicy tej teorii twierdzą, że między pierwszym a drugim dniem w Biblii jest przerwa czasowa na wszelkie ery geologiczne licząca miliardy lat. Cywilizację tę dotknął jakiś kataklizm, zaś po nim miały miejsce wydarzenia opisane w Biblii. Czy więc możliwe jest, by biblijne opisy gigantycznych drzew były prawdziwe? Jeśli dziś odnajdujemy skamieniałości megaflory i megafauny, to czy również drzewa mogły wówczas osiągać ogromne rozmiary? Czy wówczas skały przypominające wyglądem pnie są po nich pozostałościami? Dajcie znać w komentarzach poniżej, jakie jest wasze zdanie na ten temat.